Ta marka na rynku wzmacnianych smartfonów i tabletów jest już ponad dekadę i udało jej się zaskarbić całkiem sporą sympatię Polaków. Tak, głównie za sprawą niskich cen, które w kraju nad Wisłą są zwyczajnie pożądane. Postanowiłem więc sprawdzić, jak prezentują się urządzenia producenta, a na pierwszy ogień poszedł Ulefone Armor X trzydzieści dwa. Od razu mówię, to pancerniak z kategorii budżetowych i wiele jego aspektów trafi głównie do niewymagającego klienta. Nie będzie więc super wydajności, zjawiskowych zdjęć czy ekranu cieszącego oko. Zamiast tego dostaniemy świetną, wytrzymałą obudowę i kilka rozwiązań, które doceni grupa docelowa. Nie przedłużajmy więc i skupmy się na konkretach. Zapraszam na recenzję. Pudełko zawiera adapter do ładowania o mocy dwudziestu watów oraz przewód U S B C. Standardowo, ale wystarczająco. Urządzenie mierzy czternaście i pół milimetra grubości, co wbrew pozorom i tak wygląda dobrze na tle innych pancerniaków. Ogólnie smartfon leży w dłoni bardzo przyjemnie i co ważne, mamy tu pewny chwyt z uwagi na rozwiązania konstrukcyjne. Zarówno te dotyczące samej budowy, jak i materiałów, z których wykonano telefon. Waga to aż dwieście osiemdziesiąt gramów, ale czy to tak dużo jak na tę klasę urządzenia? Nie. W kwestii odporności mamy oczywiście standard wojskowy M I L S T D osiemset dziesięć H, a smartfon został sprawdzony podczas upadków z wysokości dwóch metrów. Jeśli chodzi o odporność na wodę i pył, to nie zabrakło I P sześćdziesiąt osiem oraz I P sześćdziesiąt dziewięć, które regulują tę kwestię. Smartfon wykonano z tworzywa sztucznego, które mimo bardzo kiepskiego traktowania nie zarysowało się zauważalnie. Podoba mi się programowalny przycisk, ale nie jest on czymś wyjątkowym. Wyjątkowa nie jest też biometria w przycisku zasilania, która działa precyzyjnie, choć wolno. Na plus jest obecność latarki o mocy stu dwudziestu lumenów, ale spokojnie, w nocy przyda się nie tylko ona, ale również kamera z funkcją noktowizji, ale o tym za moment. Natomiast głośnik, niestety nie stereofoniczny, jest przeciętny i nie wyciągniemy z niego zbyt wiele. Przeciętne są też wibracje, choć z uwagi na przeznaczenie modelu i tak szczególnie ich nie odczuwamy. Standardowo już kończąc tę sekcję recenzji, dodam info o zastosowanych technologiach. Mamy Bluetooth pięć dwa, N F C, Wi-Fi A C oraz U S B C w standardzie dwa zero. Ekran jest niewielki jak na dzisiejsze czasy, co niektórym przypadnie do gustu. Szerokie ramki, które go okalają, to akurat plus. W przypadku uderzenia o ziemię rogiem obudowy jest on mniej narażony na zniszczenie. Swoją drogą panel chroni Gorilla Glass piątej generacji i on całkiem dobrze radzi sobie z zarysowaniami. Ekran oferuje przekątną pięć przecinek sześćdziesiąt pięć cala i rozdzielczość tysiąc czterysta czterdzieści na siedemset dwadzieścia pikseli. Niewiele, ale jeśli mam być szczery, w pancernym smartfonie to zdecydowanie wystarczająca wartość. P P I na poziomie dwieście osiemdziesiąt pięć zapewnia odpowiednią czytelność. Ekran o jasności sześciuset nitów, no dobrze, umówmy się, to nie jest szałowa wartość, natomiast ja nie miałem żadnych problemów z odczytaniem informacji w pełnym słońcu, Tak, to nie było takie mocne letnie słońce, ale jednak. Za wydajność odpowiada MediaTek Helio G dziewięćdziesiąt jeden, wykonany w dwunastonanometrowym procesie technologicznym. Na pokładzie mamy też sześć gigabajtów RAM i sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci na dane. Tę ostatnią możemy rozszerzyć za pomocą karty microSD. Jak sprawuje się zastosowany tutaj Android czternaście? Powiedzmy sobie jasno, to nie jest topowa ani nawet średniopółkowa specyfikacja i nie będzie szału. Jest za to stabilnie, bez większych przycinek. Oczywiście aplikacje te bardziej wymagające ładują się nieco dłużej. Jeśli chodzi o interfejs, jest dość klarowny i ma kilka przydatnych dodatków takich jak pilot do telewizora czy latarka i poziomica. Ot standard w tym segmencie. Aparat główny, szeroki kąt, czterdzieści osiem megapikseli, światło f jeden osiem z autofokusem z detekcją fazy, ale bez optycznej stabilizacji obrazu. Zdjęcia są adekwatne do tej półki cenowej, a może nawet nieco lepsze. W dzień możemy uzyskać sensowną jakość, choć wiadomo, detale czy balans bieli nie będą idealne. W nocy jest już mocno średnio, ale tutaj do gry wchodzi drugi aparat Night Vision dwadzieścia megapikseli z przysłoną f jeden osiem. Fotki z tak zwanego noktowizora cieszą oko, bo zwyczajnie są użyteczne. Selfie zapewnia szesnastomegapikselowe oczko na froncie i tutaj jest po prostu ok. Na media społecznościowe czy utrwalenie ważnej chwili sprawdzi się jak znalazł. Co z wideo? Tutaj więcej pokaże próbka niż moje słowa.
A tak wygląda obraz nagrywany frontową kamerką. Ok, nie ma stabilizacji, natomiast wydaje mi się, przynajmniej patrząc na ekran, że jest całkiem dobrze jak na tę półkę cenową, ale zobaczymy sobie na komputerze wszystko.
Bateria to ogniwo o pojemności pięć tysięcy pięćset miliamperogodzin. W moim przypadku wystarczało to na około sześć siedem godzin S O T, co jest bardzo dobrym wynikiem. Półtora dnia pracy na jednym ładowaniu na luzie. Ładowanie przewodowe realizowane jest z mocą osiemnastu watów i trwa od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu minut. Zależy to od tego, czy zostawiliśmy kilka procentów, czy niemal zerowaliśmy akumulator. No dobrze, ale czy warto? Mamy solidną konstrukcję, programowalny przycisk, port podczerwieni i ogólną wysoką jakość wykonania. Nie pasował mi starszy Android i przeciętny głośnik. Wybór należy do Was. Linki do sklepów zostawiam w opisie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Dzięki, cześć!